Sławku, spróbujemy razem zaśpiewać piosenkę Pojedziemy na łów.
Tak.
Ostatnio już się jej troszkę uczyliśmy, więc zobaczymy, jak nam dzisiaj wyjdzie.
Tak.
Pamiętaj o tym, żeby szeroko buzię otwierać, dobrze?
Tak.
Podczas śpiewania.
Tak.
Spróbujemy?
Tak.
Jesteś gotów?
Tak.
Uwaga, buzia szeroko. Przed śpiewaniem sobie trochę ją porozciągamy. A szeroko.
A.
A i dzióbek.
A.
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 Pooblizuj usta. Dół. Góra. Góra. Pokaż, tutaj masz górną. O, właśnie. I znowu dół. I góra. Góra. I kąciki ust. Jeden kącik. O. Drugi kącik. Z drugiej strony teraz. Dobrze. Z drugiej strony. Z jednej strony i z drugiej. Teraz postaraj się językiem oblizać sobie najpierw górne zęby. Oblizać języczkiem. I dolne. I teraz jeszcze raz górne. Sprzątamy buzię. Popatrz, jak ja to robię, popatrz, widzisz? I dolne. Teraz postaraj się, żeby język tutaj policzek wybrzuszył, popatrz. O, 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 o! Z jednej i z drugiej. Żeby widać było twój język tutaj z tej strony. No, widzisz? O, o, o! Pokaż, ja zobaczę, czy tam masz. Jest! Możesz sobie rączkami sprawdzić. Sprawdź. O! I drugiej strony. Z jednej i z drugiej. Teraz możemy zaśpiewać piosenkę Pojedziemy na łów.
Tak.
Pojedziemy na łów, na łów, towarzyszu mój. Na łów, na łów, na łowy, szerzej buzię, do zielonej Dąbrowy na łów, na łów, towarzyszu mój.
Wy. Ziów. Na łów. Rzeszu mój.
Powiedz na, szerzej buzię, na, o, na łów.
Łów. Na. Na. Łów.
Widzisz, jak mówię na, to jest szeroko buzia, na, a później dzióbek, łów, na łów, towarzyszu mój.
Na. U. Łów. Towarzyszu mój.
Jeszcze raz.
Tak.
Szeroko buziak jest A, to szeroko, dobrze?
Tak.
Pojedziemy na, szerzej, na łów, na łów, towarzyszu mój.
Jedziemy na łów. Na łów. Towarzyszu mój.
Na, a, szerzej buzia, łów, na łów, na, szerzej buzia, na łowy,
Na a łów. Na łów. Na łów. Na łowy.
do zielonej dąbrowy, na łów, na łów, towarzyszu mój, dzióbek mój.
Zielonej mrowy. Na łów. Na łów. Rzeszu mój.
<laughs> Teraz zagramy.
Tak.
Uwaga, jesteś gotów? Ja będę Ci pokazywała pałeczką, a Ty będziesz ten kolor naciskał. Dobrze?
Tak.
Tylko raz.